Od 1 stycznia 2019 roku obowiązuje ustawa o przekształceniu użytkowania wieczystego w prawo własności. Należy pamiętać, że nie wszystkie grunty zostały objęte uwłaszczeniem. Tylko te grunty, które są zabudowane wyłącznie budynkami jednorodzinnymi na cele mieszkaniowe lub też wielorodzinnymi o odpowiedniej proporcji liczby lokali mieszkalnych w stosunku do lokali użytkowych. Pamiętajmy też o tym, że podstawą przeprowadzenia transakcji są stosowne zaświadczenia, które pobierane są od przedstawicieli właścicieli gruntu, czyli Skarbu Państwa. Tutaj zaświadczenia wydaje starostwo lub też jeżeli są to jednostki samorządu terytorialnego, możemy zgłosić się do chociażby Urzędu Gminy po uzyskanie takiego zaświadczenia. Nie wszyscy notariusze przeprowadzają dzisiaj transakcje bez uzyskania stosownych zaświadczeń, poświadczającym o tym, że nastąpiło przekształcenie użytkowania wieczystego we własność, stąd też należy upewnić się, czy takie zaświadczenie do przeprowadzenia transakcji jest niezbędne. Liczymy na kolejną nowelizację tej ustawy, która ułatwi nam przeprowadzanie transakcji i która uprości procedurę przekształcenia użytkowania wieczystego we własność.